Siema, to Marcel, super, że jesteście. Zapraszam was na kolejny filmik, a oto moja nowa fura.
To Across Power od Podlaskiego Centrum Modelarskiego. Link macie w opisie pod filmem. Wow, wow, wow!
Proszę. Zobaczcie, to auto jest mega ogromne, może jechać 50 na godzinę i jest mega wytrzymałe. No.
O! Jak super jeździ! Co to było?
To było ekstra, aż nie mówiłem.
Jak oceniasz to auto?
10 na nieskończoność na 10.
Nie, to jest to niemożliwe.
Milion nieskończoności na 10.
The next day.
Ogólnie to teraz jest inny dzień, bo wtedy się deszcz rozpadał bardzo mocno. No i już po prostu nie mogliśmy.
Tak, jest inny dzień, ale dzisiaj też jest brzydko, ale może wytrzyma.
Tak. No może.
I co będziemy robić? Zobaczcie!
Przeskakiwać przez te auta!
Będzie mega kaskaderski skok. Zobaczcie, przez te auta. Czy nam się uda? Tego nikt nie wie.
Okej, najpierw rozgrzewka. Będziemy przeskakiwać przez dwa autka, a potem przez trzy. A tam już stoi trzecie auto.
No. Okej, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Marcelek się szykuje do skoku. Próbujemy. Go! Jest! Piękny skok! Jest! <laughs> Zaparkowałeś bokiem.
A teraz spróbujemy skoczyć przez trzy auta.
Uwaga. Źle.
Okej, pierwsza próba się nam nie udała, ale może druga, wtedy za bardzo nie trafiłem.
Ej, to auto jest niezniszczalne.
No.
To jest mega. To jest...
I mocno hamuje bardzo.
Słuchajcie, to jest mega na prezent, bo ciężko to rozwalić. Kolejna próba. Prawie się udało!
Jest!
<laughs> Odbił się od tego. Tu jeszcze raz?
Tak.
Aaaa! O! O. Też było fajnie.
Jej, udało się, ale kozak, a teraz zbieramy. A teraz wbijamy na duże koła.
Zobaczcie. Wielkie koła. Nieźle.
Okej, mamy duże koła, to jedziemy.
Wow. Ej, super. Teraz po tej trawie zasuwa bez problemu, nie? Wow, widziałeś to? Piękny skok! Udało się!
Jak ma wielkie koła, to można fajnie powolutku jeździć po terenie.
No, zobaczcie. O. Ej, bez problemu, ty. Czad!
Ja ekstra.
Tutaj podejdź, tutaj, do mnie. Ej, bez problemu.
No.
Dawaj. Super. Okej. O, tu ma. Przecież ten kamień mam. Przejechał.
Okej, już musimy kończyć, bo się robi ciemno. No i to autko jest ekstra, jest idealnie na jakiś fajny prezent.
Dokładnie tak.
Tak, jeśli wam podobało, dajcie autkowi łapki do góry i subskrybujcie. Pa, pa!
Pa!